Ciebie przychodź. Dawno nie przyjeżdżałeś z nią.
No.
Powiedz majorowi, że ma film nagrać na tym, na YouTubie.
A już nie będzie nagrywane, bo Major się wkurzył, za to poszedł. Wiesz, bo wiesz, Meksykany ten skurwysyn banuje wszystko.
To. Tak, myślisz, że to...
A, a kto?
To nie on.
To nie on, Krzyś.
Ten typ się inaczej nazywa.
A kto?
On się Lech coś tam nazywał.
Nie wiem.
A nie, nie, nie. Słuchaj, ten Lech Mateusz jest sprawdzony przeze mnie, przez wszystkich, przez policję jest sprawdzony. On, on nie.
Nie ma majora, kurwa.
E, słuchaj, to jest ten.
Ale lipa.
Ty może Krzyśka numer weź.
A jest na internecie film, jak ktoś majora...
Nie, nie mogę dać, bo jest...
A dobra, no, no, no.
Ej, Krzysiek, jest na internecie film, jak ktoś majorowi liście daje, jak on...
Co?
Jest film na necie, jak jest ekran z majorem, z suchym i ktoś mu z liścia zapodaje ręką.
No.
Dobra, weź.
Kumasz? Hehehe.
Dobra.
Powiedz majorowi, że ma film nagrać, jak te wino testujecie.
Dobra.
Krzysiek, no co, ja nie przyjeżdżałem, no co? Pracuję, no czasy. My czasami tu przyjeżdżaliśmy z Ulką, tam ostawaliśmy, pod gościem, ale nie przychodziliśmy, no.
A... No.
No.
Ja myślę, kto to tu przyjechał?
Ojej.
Ale poznałeś, tak, Krzychu?
Poznałem, poznałem.
Tak.
Myślę, myślę od razu, że to jest.
No.
I co, byli goście dzisiaj już?
Ja sam siedzę.
Tak.
Jak ten palec goły.
A ile czasu nie ma majora? Przyjdzie jutro,
Wczoraj,
Ile czasu go...
pojutrze.
wczoraj.
Czekaj, wczoraj, wczoraj o której?
Eee, to.
O dziesiątej poszedł.
Rano?
Rano.
Eee, to. Zaraz.
A jakich on ma kolegów? Gdzie on mógł pójść? Bo na pewno...
A, ja ci powiem tak, Julka.
A może do Meksykana poszedł?
Tu, ja nie.
Nie.
Ja